Ech, nienawidzę dni. O, hello, tu Psi Patrol. Jaki jest twój problem? Ratuj, Ryder! Moja kurka Chicaletta zamknęła się w pokoju i chce oglądać spiracone filmy! O, to bardzo nieładnie. Zaraz będziemy. Gwarantuję, że twoja kura nie zobaczy nawet jednej spiraconej sekundy. Psi Patrol z biurka, mamy robotę!
Ryder wzywa!
Ryder wzywa! Wow, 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 wow. Witam psiaki. Mamy pilną robotę. Musimy ocalić młodą kurę przed popełnieniem straszliwego przestępstwa. Ej, kto zrobił dziurę w windzie? To Marshall! Psie niepokorny. Wyciągnąłem cię ze schroniska. Uratowałem przed uśpieniem. Ale tak mi się odwdzięczasz? Niszczysz windę, która była tak droga, że musiałem sprzedać nerkę, by ją kupić? <laughs> Przepraszam, wybacz. Dobrze wiesz, że karą za niszczenie rzeczy jest duszenie. <laughs> I to się nie chce duszenia. Um, Ryder, może byś łaskawie nam powiedział, po co nas tu ściągnąłeś? Chwila. Dobra, na razie gnojowi wystarczy. Zatem wezwałem was, bo pani burmistrz ma kłopoty z kurczakiem. Jej kura chce robić rzeczy złe i haniebne. Chce piracić filmy. A co w tym złego? Au! Jak to co w tym złego? To gadanie ludzi, którzy ciężko pracowali nad tymi filmami z pieniędzy, które im się należą. Poza tym to w złym guście. Racja, sorry. Kontynuując, kura zamkła się w pokoju. Musimy tam jechać i ją powstrzymać. To bardzo trudna i skomplikowana operacja, więc dzisiaj jedą wszyscy. Patrol nasz! Tak, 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 tak. Patrol nasz. Radę da. Och, jak dobrze, że jesteście. Szkoda, że rozwaliliście mi ścianę, ale już trudno. Z tą ścianą to pani wina, nie trzeba było jej budować. Mówiłam, że już trudno, nie przejmujcie się ścianą. Chodźcie, za tymi drzwiami jest moja kurka Chicaletta. Szybko ratujcie jej niewinną duszę przed tak strasznym grzechem. Nie ma sprawy, pani burmistrz. Moi psi niewolnicy się tym zajmą, a ja w tym czasie pójdę se na sushi. Ejże, co to za wyzysk? To niesprawiedliwe, powinieneś nam pomóc. Chcesz duszonko? Nie, nie, nie. To się nie wtrącaj. Jak kiedyś będziesz szefem czegokolwiek, to zrozumiesz moje lenistwo i skłonności do wyzyskiwania ludźmi poddanych. Powodzonka. Ech, dobra ekipa do roboty. Otwieraj ty niedogotowany rosole! Ojej, czemu tak agresywnie? Chicaletta jest bardzo wrażliwa. Pani burmistrz, proszę zostawić to w rękach profesjonalistów. Otwieraj albo strzelam! Raz, dwa, trzy! A! Żeż w mordę, z czego są te drzwi? Ze zbrojonego tytanu i diamentów. Co? Kto montuje drzwi z tytanu? Każda kochająca matka. Dobra, to trzeba czegoś silniejszego niż broń palna. Rabel, ty jesteś siłaczem, rozwal te drzwi. Dobra.
E? O, dobrze, już dobrze, już dobrze. Nie płacz. Nie płacz. Spróbuj z rozbiegu. Nie, nie! Dawaj z rozbiegu! Nie, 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 proszę, nie każ mi tego robić, zrobię wszystko, bo ja cię nie chcę, błagam na kleczkę litości. Rozbieg! Już! Dobra, tu trzeba czegoś silniejszego niż Rubble Bubble. Sky, wsiadaj w samolot i wleć w drzwi. Że jak? Co ja jestem kamikadze? Jesteś moją sługą! Do samolotu. No dobra. Lepiej się odsunę. Znając mój pech, samolot wleci we mnie, jeśli będę zbyt blisko. Ło! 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 Ech. E. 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 Panie Boże, wiem, że grzeszyłem, że pobiłem księdza, że używałem konfesjonału jako toalety i że włamywałem się do fabryki podręczników od religii i drukowałem w nich fragmenty Koranu, ale teraz proszę cię, uratuj mnie. Au, dobijcie mnie i zakończcie moje cierpienie. Nie dramatyzuj, wyliżesz się. Chodźmy zobaczyć, jak dużą dziurę zrobiła Sky. Super! Teraz wszyscy pchać! Kurde, nie chcę puścić. Mamy mało czasu! Jak rozwalić te drzwi do końca? Nasze pojazdy są przecież rozwalone, dawać pomysły! Yy, możemy wyrwać drzwi ze ściany przy pomocy siekiery. Świetny pomysł! Marshall jest strażakiem, więc pewnie ma siekierę. Marshall? Marshall? Gdzie jest Marshall? Widziała pani Marshalla? Nie, widziałem tylko ciut przypaloną psią zapiekankę. To był Marshall! Gdzie on jest? Zjadłam go. Chwila, niech pani powtórzy, bo to, co słyszałem, było tak absurdalne, że musiałem się przesłyszeć. No zjadłam go, by był przypalony, myślałam, że to zapiekanka. Ty durno, to wypluj go, jest nam potrzebny! Ale już połknęłam, jest w brzusiu. Musicie poczekać, aż go wysram. Nie możemy czekać! Psy, przytrzymać ją! Aj, co się dzieje? Rubble, walnij ją w brzuch, musi wyżygać Marshalla. Co? Nie, nie, nie! Ja! Nie! O, o, mamo, chyba mnie dobrze. Nie. Młoda damo, obrzygałaś mnie. Ta zniewaga krwi wymaga. Za karę zabieram cię do Korei Północnej. Nie!
Wtedy przysięgam sobie, że już więcej się nie pożygam. A ja nie łamię obietnic! Eee! Chyba mam uszkodzony mózg. Eee! Nigdy mnie nie pokonacie! Żałosne psy nigdy nie pokonają człowieka motywowanego niechęcią do żygania! Śmiało! Chodźcie! Pokonam was niczym mrówki! Jestem istotą wyższą od was! Ała! Moje kolanko! Teraz Rubble! Spytałbym, co to kurde robiło w pani żołądku, ale nie mamy na to czasu. Rubble jeszcze raz! Kubek z dwoma uszami? Co za debilizm. Jeszcze raz. Proszę nie! Nareszcie! Jak się czujesz? Wy sobie nie potraficie nawet wyobrazić, co ona ma w żołądku. Zostawmy jej żołądek. Potrzebujemy siekiery, żeby doszczętnie zniszczyć drzwi. Siekiera? A, jasne, już ją... Hej, gdzie ona jest? Nie mam jej, musiała zostać w środku. Rubble? Dobra, rozwalmy te drzwi. Mogę ją walnąć jeszcze raz? Zaczęło mnie to bawić. Dobrze, ale tylko raz. Czy to rdzeń bomby atomowej? Zostaw to, Chicaletto! Kup sobie Netflixa zamiast ryzykować ściągnięcie wirusa. Zabawne, że mówisz to ty. Obejrzałeś Squid Game, a Netflixa na twoim kompie nie widziałem. Grzebałeś mi w kompie? Co jest? Ty kurczaku, ty! Dobra, ekipa, pokonaliśmy żywy kubełek K F C. O, Avengers pięć. Ach, sushi było dobre. Dobra, zobaczmy, jak sobie poradził mój zespół. Aha, okej. O. Gdzie psiaki? W pokoju Chicaletty. O, wdarły się, stanęły na wysokości zadania. Chwila, to, czy to rdzeń bomby atomowej? E, nie wiem. Okej. Pieski, gratuluję wykonania. Co wy oglądacie? Hmm?